Dawaj, dawaj szybko. No. I lecimy. Tak zapakowani, mamy z sobą butlę gazową, grzejnik, namiot, śpiwory, troszkę jedzonka. Zabieramy fidery, ostrym łukiem lecimy. Nocka w styczniu. Przynęty jakie mamy to robaki, mam przygotowany makaron, łubin. Grzesiu coś tam mam nadzieję do jedzenia wziął. Tak wygląda samochód, lecimy nad Bug.
Mam nadzieję, że będzie...
To jest łuk, to jest łuk.
Jedziemy na rzekę, rzekę, rzekę.
Bug, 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 bug.
Nocka.
Nocka?
Nocka.
Nocka. Jacy jesteśmy? Jesteśmy po pomysłowi. Coś innego się pewnie cisnęło na usta. Lecimy nad Bug. Odebrałem Grzesia ze szkoły. Grzesiu, jak widać na miejscu, sobie je obiad.
Zapiekanka z ryżu i jabłkami.
No właśnie, mamy dzisiaj 31 styczeń, więc chcemy zrobić nockę w styczniu. Pierwszy raz na tej miejscówce będziemy. Cel to jest leszcz, płoć, ewentualnie jakiś przyłów. Wszystko się może zdarzyć. Rzeka, mamy namiot, jest na dworze z 6 stopni, zaraz wam powiem ile. Jest 6, około 6 stopni, 5-6 stopni. 31 styczeń, nocka, pierwszy raz w styczniu na nocce. Feeder. Lecimy. Jesteśmy. Otwieraj klapę, będziemy się wypakowywać.
Kiedy ty ten plecak wypakowałeś?
Godzina 16 wczoraj. <laughs> Jesteśmy na miejscówce, w której pierwszy raz jesteśmy. Jest to rzeka Bug. Tutaj mamy taki zakręt. W ogóle mi się nie podoba miejscówka, bo jest płytko z tego co widzę.
Otwarta woda.
Tak, otwarta. Znaczy nie, są trzciny po boku, tam są trzciny, ale nie podoba mi się, bo jest płytko. Zobaczymy, no w styczniu nie ma co liczyć specjalnie na ryby. Wolałem Gnojno, ale tam się nie dało dojechać, bo ostatnio padał deszcz, dzisiaj rano była taka ulewa. No i się nie dało dojechać tam, gdzie chcieliśmy, więc łowimy tutaj. Klimatycznie na pewno to wygląda. Tutaj postawimy sobie namiot, tu będzie samochód. No i tak na łonie matki natury będziemy obcować. Dojechaliśmy nad wodę, okazało się, że haczyków nie mamy. <laughs> Jak zestawy bez haczyków złożyć, ale Rafał pomyślał. Miesiąc wcześniej w samochodzie zamontował rezerwowe pudełko. I ono tu powinno być. Rezerwa! To jest wszystko, co potrzebne dla wędkarzy.
O kurde.
Tu mnie zaskoczyłeś.
Będziemy mieli. Będą haczyki. Sytuacja wygląda następująco. Grzesiu montuje rodpoda, na rodpodzie położymy 4 wędki w sumie, po dwie wędki. Ja montuję zestaw na feedera. Będziemy łowić na feedery, ale w nocy będziemy używać sygnalizatorów brań. Ewentualnie może dzwoneczków, kto jak woli. Zestaw numer 1 zmontowany, jak widzicie jest już prawie noc, jest ciemno, po 16 godzinie. Feeder Mikado Trython, żyłka 0,30, ogólnie w feederach mam grube żyłki. To jest akurat szpila feeder, bo u mnie zostawił. Zestaw klasyczny, dawno nie łowiłem takie klasyczne zestawy, czyli rurka antysplątaniowa, koszyczek z takimi kolcami, dalej mamy agrafkę z krętlikiem, przypon około 30 cm i na końcu nieduży haczyk, bo 10, 12, na to będą białe robaki. Montuję kolejny zestaw, potem rozrabiamy zanętę i zarzucamy wędki. Drugi zestaw zmontowany, jak widać warunki są ciężkie, bo zaczyna padać deszcz, zaczyna coraz mocniej lać. Ojeju, hardcore, hardcore, hardcore.
Ja chcę do domu.
<laughs> Na wędce zaciśnięta pięść hardkorowego łowienia, następna część. Zanęta, której użyjemy, jest ciemna, brązowa, tylko że teraz świecę latarką i może się wydawać jaśniejsza. Jest to nasza własna zanęta płoć leszcz, dedykowana tym rybom. Dalej z dodatków mam makaron, który jest świetną przynętą na leszcza. Makaron gotowany, makaron gotujemy połowę czasu tego, który jest wskazany na opakowaniu. Makaron na ryby oczywiście. No i tutaj mamy też gotowany łubin, który też jest fajną przynętą, zanętą na leszcza. A tutaj pinka białe robaki, które dodamy do naszej zanęty. I zaraz robię zanętę, dodaję dodatki, no i przechodzimy do nęcenia łowienia. No dobra, rozrabiamy zanętę, mamy prawie noc. Wodę bierzemy prosto z łowiska. Zanęty mamy dzisiaj dużo, ale większość i tak nie zużyjemy pewnie, bo jest to dobre 2 kg. Zakładamy na hak za chwilę białego robaka. Albo w sumie tutaj damy... Nie, tutaj damy białego, tam będzie czerwony z łubinem. Jeden zestaw, dwa białe robaczki. No i do naszego koszyka z kolcami dajemy zanętę. Oczywiście koszyk rzeczny powinien mieć denko. Na jeziorach tego denka nie musi być, można je sobie normalnie wyjąć. Co 2 godziny będę jakoś, to może co godzinę, co 2 godziny będę przerzucał zestaw. Teraz i tak te ryby jakoś specjalnie nie żerują. Mamy już prawie noc, zanim te wędki zarzucimy. Dobra, ta wędka będzie daleko od brzegu. Damy teraz jednak nie na dzwoneczki, a normalnie na sygnałki, więc nie będzie to klasyczny feeder, ale feeder z sygnałkami, z tego względu, że w nocy nie usiedzimy przy samych wędkach, będziemy musieli być w namiocie. Ulepię sobie kilka kul zanęty, które dorzucę w jeden zestaw, bo jeden zestaw mam niedaleko brzegu, z 15, 20, może 20 metrów, więc tam spokojnie ręcznie dam radę dorzucić. Zanęta nasza płoć leszcz jest twarda, dobrze się lepi, więc te kule powinny dolecieć. Pierwsza kula. Kula daje fula.
Jakie rymy dzisiaj, Rafał?
Nie no, Kula daje fula to taki kiedyś był ten, youtuber. No, kurde, Grzesiek nie kojarzy YouTube'ów. To jakichś kamerzystów oglądają. Dobra. Rzucam, nic nie będzie widać pewnie. O, dobrze mi idzie. Jeden za sobą bliżej. Hardkorzy, pasjonaci, sportowcy, hobbyści. Nocka w styczniu, pierwszy raz w styczniu na nocce, na jakieś super efekty nie liczymy, w końcu jesteśmy na PZW, więc tutaj ryb nie ma. Ale sobie posiedzimy, miło czas spędzimy, no i zawsze jakiś taki challenge wykonamy na hardkorze. Wędki na leszcza. Tak tutaj w tym naszym namiocie wszystko wygląda. Ja na szupile krześle, to szupile krzesło to chyba połamane tam jest, tak mi się wydaje. Było już wcześniej. No, złowimy coś czy nie? Pewnie nie.
Marnie to widzę.
Marnie to widzisz? Zobaczymy, przynajmniej fajnie czas spędzimy. No, tam będzie nasz piesek, tam dalej słoneczko jest schowane, nie wiem czy widać, widać trochę. No. Czas sobie kanapeczkę zjeść.
Suchy chleb dla konia.
Nie suchy chleb, tylko tam kanapka jest z serem.
A.
No. Tobie tam okruszki jak chcesz, chcesz?
<laughs> Ja mam kiełbasę.
Tak, dostaniesz.
I parówki.
Ty i tak będziesz głodny jeszcze.
Zobaczymy. Zobaczy zaraz, ile mam kiełbasy.
Kogo zajebałeś?
Ciebie.
Pokaż. Ze mnie takiej kiełbasy by nie było, więc co ty?
Zgaś na chwilę kamerę.
Pokaż, no nie wstydź się, ile ty masz kiełbasy z sobą zabrałeś na tą naszą nockę.
Ale w sumie dobrze, bo kieszeń inna. O, ketchup nawet.
No ale to nie jest kiełbasa, to jest ketchup.
Przyprawy.
O kurde, widać, że gastronom.
No. O.
Nie no, nie tak dużo.
O.
Parówki, o kurde.
No.
To gdzie tak dużo, myślałem, że więcej. Tobie na jeden dzień by nie starczyło pewnie. Smacznego!
Dziękujemy.
Smacznie jemy, popijamy i gadamy. Czy tam nie gadamy. Jakoś tak było w podstawówce. Tu jest nasz namiot, tam jest samochód, tam u dołu są wędki i buk, nie wiem czy będzie widać. A tutaj my,
Nie świeć mi w oczy.
tam Grzesio, tu jego laczki. Tutaj mamy słoneczko, w którym się będziemy ogrzewać butlę gazową. Tak wygląda namiot od środka. Ciekawe po co ogórki, no jak myślicie? Zgadniecie, nie zgadniecie? Zobaczymy.
Oczywiście do kiełbasy.
Do kiełbaski ogórki, tak, zgadza się. Grzesiu, kurde, weź tego keczupa troszkę i masz miniaturkę teraz, o jak jesz. Dobra. Tu latarka, underkarpia, tutaj dipera, śpiwór, Szupila moje łóżko, szupila łóżko, które jest teraz u mnie. No i tak to wygląda.
Łukaczu.
Mhm.
Ale śmierdzi.
No i słuchajcie, hardcore, no mamy dzisiaj w tym roku nie ma za bardzo momentu, nie ma za bardzo zimy. No i da się jeździć na nocki, te nocki można cały rok jeździć. To nie jest tak, że tam zimno, nie zimno, nie jest wcale jakoś tak super mega zimno. Mamy XXI wiek, możemy sobie kupić różne fajne namioty, no i w tych namiotach możemy sobie ogrzewanie zamontować, możemy sobie kupić piecyk naftowy, gazowy, czy nawet jakiś tam elektryczny być może. Wystarczy w namiocie zamontować taki piecyk, no i normalnie sobie można przesiadywać nad wodą, wędki zarzucić, wziąć sobie centralkę, sygnalizatory położyć i czekać na branie.
Tak.
Tak. Bardzo fajne z JMC Adventure, czegoś tak, nie wiem jak to się wymawia. W każdym razie z tego sklepu bardzo fajna skrzyneczka, w której zmieściłem no niemal wszystkie fiderowo-karpiowe rzeczy. Teraz ona nam tutaj podsłania, odsłania naszą mini narzutę na namiot. Rano jak już wyjdzie słońce, mam zamiar sobie niedaleko brzegu podnęcić makaronem, bo makaron jest bardzo fajną, dobrą przynętą na leszcza oraz łubinem, no i też kilka kul zanęty rzucić. Teraz tam 2-3 kule rzuciłem pod jeden zestaw, pod drugie niestety nie. No, ale to dopiero rano. No i słuchajcie, te nocki to nie tylko same ryby, w styczniu nie ma jakichś dużych szans na rybę, aczkolwiek może coś wpaść, nie wykluczamy. Ale tutaj chodzi o klimat, o samą dobrą zabawę, o przygodę, o wspomnienia, bo wszyscy razem pracujemy na wspomnienia, wszyscy tutaj poszczałem się fajnie. Wszyscy razem pracujemy na wspomnienia, zbieramy wspomnienia, kolekcjonujemy te wspomnienia, no i zawsze fajniej tak sobie w namiocie w styczniu spędzić tą nockę, aniżeli mielibyśmy siedzieć w domu i zamulać. Elo moldy! Z tej strony Janusz. Na razie ryby nie biorę, przerzuciliśmy wędki, nagraliśmy odcinek Januszy, który naprawdę będzie kosmiczny, bo będzie jedzenie pinki białych robaków, będzie rzucie białych, będzie rzucie pinki, będzie jedzenie surowego jajka, więc będzie na hardkorze. <laughs> Ryby na razie nie biorę. Mamy godzinę 18, coś takiego, tak? Tak? Szeregowy Grzesiu, która godzina?
19:25.
19:25 jednak, dobra, no. A tam nasz piecyk grzeje nas i ociepla nas. Klimat jest bardzo fajny. Polecam w ogóle każdemu z was wybrać się w styczniu na nockę albo w lutym. Tylko namiot i ogrzewanie to rzeczy najważniejsze. Mamy coś, mamy coś!
Pół kilograma trzcin. Naszą zdobyczą są trzciny, które zdejmujemy z żyłki, bo się zaczepiły na żyłkę. Uważaj, Grzesiu. W tej wędce założymy kanapkę, mianowicie biały robak, czerwony robak, czerwony robak i plus ziarno łubinu. Przynęta po rybę. Po następną rybę. Dobra, super.
A raczej po następną trzcinę.
Nie, po następną rybę.
Raczej nie.
Fajnym gadżetem dla wędkarza jest takie coś, czyli łyżka, widelec i otwiera się na piwo. Łyżka przyda się do jedzenia jogurcika, a widelec do wyławiania ogórków. Będziemy łowić ogórki. Pierwszy wędkarski kieliszek 2020 na rybach. 31 stycznia. Trwa przerzucanie wędek.
Uuu, siedzi.
Przed chwilą Grzesiu przerzucił, ja przerzuciłem. Niestety przynęty były normalnie na haczykach. Teraz Grzesiu przerzuca swoją drugą wędkę. No i działamy, próbujemy. Tutaj nasza zanęta leszczowo-płociowa, do której dodaliśmy łubinu, troszkę makaronu, ale nie dużo, dopiero większość rano dodamy.
Wodę.
Oraz białych robaków. Dawaj, panie wędkarzu.
Daję pani wędkarz.
Rzut po...
Rybę.
Po nic, po nic, po nic, po nic.
Nie, jak po nic.
Nie no, będzie ryba?
Będzie.
Dobra, wierzę ci. Hop, siup. Aż tam drzewo poruszył, nie zerwało zestawu?
Nie.
To dobra. Mamy godzinę 21. Nasze słoneczka nie udało się rozłożyć, otworzyć i użyć, bo trzeba mieć specjalne klucze, aby przymontować to nasze słoneczko całe, które zaraz wam pokażemy, jak się prezentuje. Tak się prezentuje. Chcieliśmy przyłożyć zamiast tego palnika do butli gazowej, ale trzeba mieć specjalne klucze, których nie posiadamy. Więc używamy samego palnika gazowego.
Który starczy naprawdę na dużo godzin. No i na razie sobie tak ogrzewa nas. Tu Grzesiu w śpiworku. Ciepło jest?
Ciepło.
Szeregowy Grzesiu. Ciepło?
Ciepło!
Generał do ciebie mówi. Generał Enki. No, więc na razie jest ciepło. Słoneczka nie udało się rozłożyć, udało się butlę odpalić. I teraz ja tutaj sobie na tym śpię, Grzesiu na tym. Idziemy przerzucić wędki.
Ej, właśnie zobaczyłem mema z naszej grupy tej wędkarskie memy.
Jaki?
Cześć.
No, co tam mam? Pokaż.
Pokażę wam.
Pokaż mema. Zapraszamy na grupę na Facebooku wędkarskie memy.
To jest dobre.
Tak, kiedy się uparł się za wszelką cenę, musisz dorwać tego skurlina. No właśnie, to jest mój mem. <laughs> To Michaela chodzi dla wtajemniczonych.
<laughs> No właśnie.
Michael dorwał lina. No, idziemy przerzucić wędki, no i działamy. Grzesiu przerzuca wędki, mamy północ. No i mamy prawie pierwszą godzinę, 50 minut po północy.
5 minut.
Przerzucamy wędki, idziemy spać, albo nas obudzi branie, albo obudzi nas poranek.
Kurwa.
Idzie Grześ przez wieś. <laughs> No i co dalej?
Worek zioła niesie, worek się rozerwał, cała wieś wesoła.
O, <laughs> no właśnie. No.
Trochę łubinu.
Zakładamy łubin, tak? Do koszyczka łubin.
Tak.
Łubin to jest taka zapomniana przynęta, o której nagramy niedługo odcinek. Jak widzicie, Grzesio używa go do koszyka zanętowego.
I teraz zasypujemy.
Dobry sposób.
No.
Coś lupło. Słuchajcie, rano będziemy łowić fiderami jako fidery na drgające szczytówki, ale teraz w nocy, gdy jesteśmy w namiocie, bo jest zimno na dworze, mamy 31 styczeń, no to używamy sygnalizatorów brań oraz swingerów, tak aby słyszeć branie w namiocie. Myślę, że zrozumiecie. Tak, Grzesiu?
Tak.
Szeregowy Grzesiu mówi, że tak. Sytuacja jest taka, że mamy wędkę zgiętą szczytówkę, nie wiem czy widzicie, ale ta szczytówka jest bardziej zgięta niż była. Więc ściągamy wędkę. Jak coś jest, to jest, jak nic nie ma, no to zakładamy od nowa robaki i zarzucamy wędzisko, bo jest szczytówka bardziej zgięta niż była. No.
Albo w sumie stąd.
Elo moldy. <laughs> Godzina 7. Czas na pobudkę. To co wpadło, to widzieliście. Nocka nie była super mega zimna, bywało się na zimniejszych nockach, ale wydarzyła się mała tragedia, bo zrobiło, nie wiem, czy teraz zobaczycie, bo mamy nowe okno w namiocie. Potem wam pokażę, bo teraz nie będzie widać. To latarka Undercarpia, która całą noc świeciła, no i nadal świeci. A tam Grzesio, ale to za ciemno jest, potem pokażę, co wygląda i jak wygląda tragedia nasza. Prometeusz nas odwiedził, kurde. Było ognisko w nocy, prawie spłonęliśmy, ale przetrwaliśmy. Trochę namiota nam spłonęło, mamy trzecie okienko i trochę tam kombinezona spłonęło. No bywa no. Takie wypadki są wliczone w wypady nocne. Uga buga, uga buga. Podlasie kontratakuje. Uga uga buga buga. Grzesio mówi, że mu zimno, to kurde, bierzesz kija, tam masz kija. Co nie? I rozgrzewkę robimy, napierdzielamy się na miecze świetlne, dawaj! Grzesio tam w oddali zwija już za mnie wędki, ja już się zaczynam lekko rozbierać, przebierać. Zobaczymy, czy wejdę do wody, zobaczymy, jaki ze mnie hardcore. No, na razie przyzwyczaiłem się do temperatury, nie jest jakoś super mega zimno, bo jestem chyba za 3 stopnie na plusie. Zobaczymy, co z tego będzie. Rozgrzewka przed morsowaniem, Super Mario jestem. Będę skakał. Ciepło jest, nie jest źle. Tylko kurczę, deszcz pada. Ten deszcz wkurza, bo już mi się koszulka mokra robi. Idziemy do wody. Pilnuj kamerę, bo dobrze nagrywała. Pierwsze morsowanie, nie wiem, czy nie pęknę. Koszulki nie będę zdejmował, bo wszystkie zwierzęta z okolicy na kości się zlecą. W skarpetkach i w krótkich spodenkach i w skarpetach.
Za to coś to trzeba lajki, lajki to o nie!
Ciepło! Daj, bo to korzenie są.
Było jakiś patyk wziąć, abyś głębokość wiedział.
Deeper 2020! Uuu, kurwa, ale zimno!
O! A! <laughs> Nie jest źle. Tylko trzeba chodzić, bo jak się chodzi, to jest cieplej. Tu mułu jest dużo, daleko nie będę wchodził, bo jest dużo mułu. Daj zooma!
Dałem.
Chodź tu z telefonem bliżej. I pionowo też. <laughs> Fajnie było, polecam, tylko tych palców u nóg nie czuję. Ale to mniejsza o to, myślałem, że będzie gorzej. Dobra, idę się przebierać do naszego namiotu z nową wentylacją. Fajnie było, tylko następnym razem wejdę dalej i się bardziej zamoczę aż do samej głowy, do czubka głowy. Tutaj nie chciałem dalej wchodzić z tego względu, że pierwszy raz na tej wodzie jesteśmy. I jak już dalej szedłem, no to tego mułu było dużo i już tyle nogi wchodziło w sam muł, więc bałem się dalej wchodzić, bo cholera wie, co tam dalej by było, czy by nie było jakichś, nie wiem, korzeni, drzew, głębiny. Na nieznanej wodzie daleko się nie wchodzi, jak na pierwszy raz było bardzo fajnie. Mamy bluzę Rafisha plus 5, plus 10 do ochrony przed zimnem, więc nawet jak mamy 0 stopni, to mamy 10 stopni. <laughs> No i będziemy kończyć nasz wypad. Było całkiem fajnie, klimatycznie, nie Grzesiu? Grzesiu, dawaj, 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 szeregowy Grzesiu! <laughs> Kończymy naszą wyprawę. Tak wyglądała pierwsza nocka 2020 i oby w podobnym klimacie, może lepiej z rybami, było do końca roku. Fajnie było. Bardzo fajnie. Do następnego. Zapraszam standardowo.
Zajebiście wręcz. Namiot się prawie spalił.
Był ogień, teraz jest woda. Walczymy z żywiołami wszystkimi, jakimi są.
Żywioły.
Był jeszcze wiatr! <laughs> Brakuje trzęsienia ziemi. Ale jebało od tej ziemi nieźle, śmierdziała strasznie tą zgnilizną. Może nie zgnilizną, ale tą trawą taką zgniłą trawą i liściami. Ogłoszenia parafialne, standardowo. Zapraszam na Instagrama, gdzie wrzucamy co chwilę relacje z produkcji kulek, z wypraw. Takie fajne scenki czasami są. Też jakiś czas są fotki. Na fanpage'a, na Facebooka, tam informujemy o wszystkim. No i ogólnie w linki podane w opisie, między innymi na bloga. Do następnego, elo!